Cześć kochani, z tej strony Madzia, witam Was serdecznie w nowym vlogu, mangowo-figurkowym tym razem. Wybaczcie, że jestem po drugiej stronie kamery, ale ostatnio czuję się jakoś tak słabo, nie chciało mi się w ogóle szykować, więc postaram się następnym razem zrobić jakiś dłuższy vlog, albo najlepiej live'a. Postaram się zrobić live'a w weekend, nie obiecuję, ale postaram się, bo też już mi Was brakuje, brakuje mi naszych rozmów na live'ie, ale dzisiaj zrobię taki krótki, szybki, mam nadzieję, filmik o ostatnio kupionych mangach i figurkach, na które czekałam chyba około trzech tygodni. Najpierw będą mangi, zaraz Wam je pokażę, a potem będą figurki. No dobra. Pierwszą mangą, jaką ostatnio kupiłam, to drugi tom Sekret Panny Watanuki. I wiem, że wiele osób chciałoby, abym zrecenzowała już tę mangę, ale ja jednak zrecenzuję ją albo po trzecim, albo po jeszcze kolejnym tomie, bo ta historia jest fajna, jest ciekawa, jest śmieszna, jest zabawna, jest trochę pouczająca, ale mimo wszystko potrzebuję jeszcze troszeczkę materiału do tego, aby móc ją tak naprawdę fajnie zrecenzować. Kolejna manga to dwudziesty pierwszy tomik Jak zostałam bóstwem. Historia zmierza ku końcowi, bo cała seria liczy dwadzieścia cztery tomy. Kolejna manga to czwarty tom Pokój w kolorach szczęścia. Powiem Wam, że ta historia jest coraz bardziej, coraz bardziej staje się taka mroczna i no nie wiem, mam takie dziwne uczucie, że nie, nie wiem, jakie będzie zakończenie, nie spoilerowałam sobie tego, ale boję się tej mangi, boję się zakończenia. Kolejna manga to drugi tom Fruits Basket, to jest to wydanie, e, takie specjalne, czyli to jest chyba dwie mangi w jednym tomie, bo łącznie chyba będzie sześć. No jest co czytać, jeszcze tego tomu nie przeczytałam. I tak jak już mówiłam, najpierw zrecenzuję anime z dwa tysiące dziewiętnastego, a dopiero później mangę. Zresztą ta, to nowe anime, prawda, które jest na podstawie mangi, właśnie z tego co słyszałam, bo jeszcze nie oglądałam, no trzyma się mangi bardzo, bardzo dokładnie, więc nie wiem, może zrobię recenzję i mangi, i anime w jednym. Zobaczę. Kolejna manga to już piąty tomik Card Captor Sakury. Jak zwykle mamy tutaj piękne, kolorowe strony z naszą Sakurcią.
Jest ich kilka. Piszcie, czy zbieracie. <laughs> Króliczek. Jeszcze coś tam mamy? Nie. Sakura. I ostatnim tomem jest trzeci tom Wotakoi. Miłość jest trudna dla otaku. Powiem Wam, że wczoraj nie mogłam zasnąć. Do trzeciej nad ranem siedziałam. Nie wiedziałam, co ze sobą zrobić. Ostatnio bardzo źle, bardzo źle sypiam. I przeczytałam ten tomik o trzeciej nad ranem i bardzo mi się podoba. Recenzowałam anime i mam nadzieję, że wyjdzie kolejny sezon. No dobra, to są mangi, a teraz pora na figurki. Figurki są oczywiście z serii Sailor Moon i są to moje pierwsze figurki w ogóle z Sailor Moon. I muszę Wam powiedzieć, że jestem z nich bardzo zadowolona. No to może pierwsza pójdzie Usagi na pierwszy ogień. One są malutkie, bo no, są malutkie, chociaż myślałam, że będą jeszcze mniejsze. Czekajcie, może ostrość. O, myślałam, że będą mniejsze, ale mimo wszystko nie są aż takie maciupkie, jak myślałam, że będą. I bardzo, bardzo mi się podobają. To, co mi się podoba, to to, że ta część nie jest plastikowa, jest taka lekko gumowa jak to, dzięki czemu można było łatwo ją mocno włożyć do podstawki, a bałam się, żeby to się, żeby to się nie złamało, tak jak miałam niestety przy minifigurkach z S A O. To, co mi się podoba, to to, że na podstawkach, zaraz wam pokażę wszystkie, są właśnie cukiereczki w kolorze um, danej senshi, no i z emblematem, czyli tu mamy księżyc. No i taka jest właśnie Usagi. Ustawiam, <laughs> ustawiam ostrość, proszę bardzo. Tutaj mamy tył. Mimo iż figurka jest malutka, to podobają mi się szczegóły. Tutaj dam Usagi. No to niech następny będzie Mamoru. Tak, tutaj mamy Mamoru na ziemi, tak, bo Usagi jest na księżycu. Tutaj Mamoru jest na ziemi, ma różę w ręce. No i tutaj ma swoje okulary. Bardzo mi się podoba. Mamy fajne marszczenia na jego pelerynie. Cylinder. Tutaj mamy Mamorka. No to niech następna będzie Ami. Sailor Mercury. Tutaj właśnie jest cukierek z, ze znakiem Merkurego. I Ami, tak jak reszta Senshi, oprócz, nie, oprócz Wenus, siedzi na gwiazdce. Bardzo mi się to podoba. Tutaj y, to się świeci chyba w ciemności. Tak wygląda z przodu, tak wygląda z tyłu. Też mamy gwiazdki. Teraz pokażę wszystkie.
Tutaj mamy Jupiter, też na gwiazdce. Jest taka urocza, podobają mi się strasznie oczy. Bardzo mi się podobają oczy. Śliczne. Tak. Jeszcze dwie. Sailor Mars. Też na gwiazdce. Jej włoski z tyłu. Tutaj mamy oczywiście cukierek z jej emblematem, z jej znakiem. Podoba mi się tutaj ten taki włosek odstający. No i ostatnią jest Sailor Venus, czyli nasza bogini miłości. Mamy cukierek z jej znakiem. Ona siedzi na serduszkach. Akurat kokardka. Prześliczne. I powiem Wam, że one kosztowały łącznie trzydzieści parę złotych z dowozem czterdzieści. czterdzieści z hakiem. Naprawdę niewiele, bo ich wygląd, jakość, wszystko jest super, na plus. Wciąż można znaleźć na Allegro, bo na Allegro je zamawiałam, więc super. <laughs> Wiecie, ja uwielbiam Sailor Moon, co widać, ale nie wydam i nie będę wydawała ciężkich pieniędzy na figurki, bo po prostu mi nie stać i nie będę udawać, że wiecie, że straszna ze mnie fanka i wszystkie pieniądze będę na to wydawała i będę ciułać tylko po to, żeby zamówić sobie figurki za trzysta złotych. Absolutnie. Myślę, że jest o wiele więcej fajniejszych rzeczy, które można kupić <laughs> za trzy stówy niż figurki. Oczywiście jakbym miała kasę, to bym sobie zamówiła, <laughs> ale po prostu nie mam. I jeżeli widzę takie figurki, naprawdę fajne figurki za trzydzieści parę złotych, no czterdzieści powiedzmy, no to dla mnie super okazja. Myślę, że jeżeli są tutaj fani, którzy też chcieliby jakieś figurki Sailor Moon, a nie stać ich na drogie oryginały, to polecam. Na Allegro czasami można znaleźć naprawdę świetne figurki w fajnych cenach, więc polecam. <laughs> Takie mam figureczki. Moje pierwsze od Sailor Moon i jeszcze mam w planach kupienie figurek, też właśnie takich małych i takich bardziej uroczych, bo chyba przewaga różu tam jest, Card Captor Sakury. To wszystko na dzisiaj. Trochę mang, trochę figurek. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Przepraszam, że tak szybko, że tak wiecie, bez mojej twarzy, ale tak jak mówię, dzisiaj jestem troszeczkę padnięta, ale mam nadzieję, że W przyszłym tygodniu już się ogarnę, bo mój synek po prostu był chory i teraz cały tydzień siedzieliśmy w domu i to jest niestety bardzo wyczerpujące. <laughs> Mam nadzieję, że za to wy trzymacie się jakoś w pełnym zdrowiu, bo właśnie nadszedł ten okres chorobowy. No dobra, kochani, dzięki za oglądanie, dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!